Rusza trzecia regionalna kampania promocyjna województwa śląskiego. W tym roku poświęcona jest turystyce industrialnej.
Industriada, czyli wielki festiwal emocji i ogromna olimpiada robotów z robotów, takich jak ten tutaj jest bardzo wielu. Będą też ogromne roboty chodzące, stojące, obecne na całym szlaku zabytków techniki. Myślę, że największe w tej części Europy święto fanów i fanatyków techniki, zabytków industrialnych.
Bohaterem kampanii jest jedyny w Polsce Szlak Zabytków Techniki województwa śląskiego.
Szlak Zabytków Techniki jest naszym sztandarowym produktem turystycznym. Nie odróżniamy się od reszty kraju wielką liczbą wspaniałych pałaców czy innych zabytków kultury, chociaż mamy oczywiście Pszczynę, mamy zespół Orlich Gniazd na szlaku jurajskim, ale szczególnie wyróżnia nas kultura przemysłowa, industrializacja na Górnym Śląsku, ale również na Podbeskidziu, w Częstochowie, w Zagłębiu.
W ramach imprezy odbędą się koncerty, prezentacje, warsztaty oraz przede wszystkim konkursy dla odwiedzających.
Jednym z głównych konkursów, oprócz innych, które już zaistniały i będą trwały i trwają w poszczególnych obiektach, jest konkurs budowania zobotów.
Mamy nadzieję także, że ci wszyscy, którzy 12 w sobotę zobaczą Industriadę, będą chcieli oglądać kolejne obiekty ze Szlaku Zabytków Techniki, dlatego kampania potrwa jeszcze kolejne 2-3 tygodnie. I w drugiej części czerwca będziemy zachęcać mieszkańców naszego regionu do tego, aby odwiedzali pozostałe obiekty ze Szlaku Zabytków Techniki. Przygotowaliśmy specjalną zabawę, dowód rejestracyjny, który będzie można pobrać ze strony internetowej www.industriada.pl albo otrzymać w obiektach.
Będzie to zachęta do regularnego dokonywania wizyt w obiektach Szlaku Zabytków Techniki. Aby wziąć udział w konkursie z nagrodami, wystarczy zebrać 5 pieczątek i wymyślić hasło reklamujące ulubiony obiekt.
Możemy zobaczyć dużo więcej. Zapraszam wszystkich w najbliższą sobotę, bo będzie pierwsze święto Szlaku Zabytków Techniki, Industriada.